Partnerem programu jest portal e speedway kropka p l.
Witamy w imav Sport Extra. Tomasz Weryński.
Paweł Racibor.
Naszym gościem dzisiaj, ekspertem jest Robert Wardzała, ekspert telewizyjny. Panie Robercie, porozmawiajmy, porozmawiajmy na początku o Speedway Grand Prix, o tym no, trochę nieudanym wydarzeniu w Warszawie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zawodnicy dobrze zrobili, że nie wyjechali na tor po dwunastym wyścigu.
No ciężko się dziwić zawodnikom, że dbają o swoje bezpieczeństwo. To jest początek sezonu, też nie są tak ujeżdżeni, być może jakby to mogło wyglądać na koniec sezonu. E, tor był, powiedzmy, no nie był dobry na pewno, stanowił tutaj kwestię dyskusyjną, no ale kwestia, jakby sprawa toru to jest jedna rzecz, a sprawa maszyny startowej i całego obrazu, który został wytworzony, a ostatecznie decyzji o przerwaniu Grand Prix, no to jest druga rzecz, ponieważ na to się złożyło kilka elementów. E, nazywane blamażem całe to wydarzenie, no ni- niestety tak trochę wygląda. pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, tego jeszcze nie było w historii Grand Prix żużlowego, żeby tak wiele osób się pojawiło na stadionie, na jednej imprezie, więc była ta idealna sytuacja, by wykorzystać jako trampolinę e, tą imprezę dla żużla polskiego, dla żużla w ogóle jako produktu. No niestety efekt, który był, znaczy efekt, który ostatecznie mamy, no działa trochę odwrotnie, bo żużel pokazywany jest w obrazie jakby trochę skandalu, w wydarzeń nie do końca zgodnych z dobrą organizacją, z jakąś niedoróbą i tego chcielibyśmy, chcielibyśmy uniknąć.
Jak to właśnie za to odpowiada?
Dzisiaj, no dzisiaj jest tak, że P Z M O T, który jest organizatorem tego Grand Prix przy współpracy z firmą, która dostarcza prawa i całe to zaplecze techniczne, czyli układanie toru. No właśnie, bo trzeba sobie na, na, na pierwsze pytanie konkretne odpowiedzieć, kto za to odpowiada, o którym, o którym, o którym wspomniałeś. Firma, która ma prawa do Grand Prix, to ona dostarcza technicznie i ona odpowiada według umowy za przygotowanie toru. To, to nie jest tak, że P Z M O T, czy ministerstwo, czy Stadion Narodowy sobie to zrobił na własną rękę. Nie, tam nie ma takiej możliwości, żeby te inne instytucje uczestniczyły w przygotowaniu toru. Materiał i cały patent na, na ten tor dostarcza firma e, duńska. E, także pan Olsen tutaj e, to jest odpowiednia osoba i odpowiedni adres, o którym, którym powinniśmy zapytać, e, co się, co się, co się stało.
Pan Olsen, pan Olsen odpiera zarzut.
No ale według umowy dzisiaj, który ma, którą ma P Z M O T, który zrobił co mógł, by ta impreza wyglądała dobrze, e, to część umowy, to, to nie jest tak, że P Z M O T może sobie wybrać, czy sobie ten tor przygotuje. Nie. Z zapisów umowy o, na organizację Grand Prix jasno wynika, kto odpowiada za tor, kto ma dostarczyć materiał i kto ma go przygotować. I są to firmy, nie wiem, czy pan Olsen jest ich właścicielem, czy, czy, czy tylko szefem, ale są to firmy, które właśnie o rodowodzie duńskim. Wiem o tym, że zaraz po, po Grand Prix, kiedy było odwołane, to przedstawiciele tych firm w biurach, które były wynajmowane na stadionie Grand Prix, ściągali plakietki, żeby nie można było zidentyfikować, gdzie oni ostatecznie siedzą. No więc chyba trochę się poczuwali do, do tego, do tego blamażu. Więc Jak, czy jak to się skończy, czy będzie pozew ze strony P Z M O T u e, do, w stosunku do tych firm o taką niedoróbę, która była, która, w której konsekwencji mieliśmy odwołaną tak piękną imprezę. No i tyle kibiców musiało się zawieść na tym, bo przecież ludzie przyjeżdżali nie tylko z Polski, ale z zagranicy. No, ktoś zwróci im za bilet z Anglii, ze Szwecji, lotniczy na przykład, czy transport, nocleg i jeszcze bilet za Grand Prix, bo chcieli oglądnąć to święto, które było przygotowane.
No ja podobny blamaż przeżyłem w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to był Grand Prix w Gelsenkirchen, które miało kończyć tą edycję, no ale to w ogóle się nie odbyło. A jak myślisz, no ta przerwa, bo mnie zaskoczyło to, że przejechali y, zawodnicy trzy serie i czekaliśmy nie wiadomo na co. Na y, demontaż tej maszyny startowej, bo zawodnicy tak naprawdę stwierdzili, że ten tor się nie nadaje do jazdy. To czemu nie było prac związanych właśnie z kosmetyką tego toru? Bo nic się nie działo na torze.
I, ja myślę, ja myślę, że to, to, to jest składowa kilku właśnie e, sytuacji. Pierwsza, pierwsza rzecz to taśma, która zdezorganizowała kompletnie atmosferę. Starty z taśmą idącą krzywo, to powoduje natychmiast reakcję zawodników, atmosferę wśród kibiców, która sami kibice wskazywali, taśma idzie nierówno, jest to niesprawiedliwe, zawodnicy obruszeni, no wręcz gestykulowali zaraz po starcie, patrzyli na sędziego, dlaczego mamy do czynienia z taką sytuacją. No przecież to jest niedopuszczalne, bo to jakby ogranicza szanse zawodnika w rywalizacji z innymi, kiedy taśma idzie szybciej czy później po której ze stron toru. No więc to była rzecz niedopuszczalna. Po drugie, z kwestii organizacyjnej, jeżeli Ole Olsen taki sprzęt, który tą taśmę puszcza, zabezpiecza w ramach tego, co ma w umowie zapisane, to dlaczego nie mieli drugiego kompletu? Na wszystkich obiektach ligowych w Polsce jest drugi zestaw startowy, gdzie jeżeli jest jakiś problem z pierwszą maszyną startową, montuje się natychmiast zapasową. No, tak jest chociażby w Tarnowie i w wielu innych miejscach. Tam nie było takiego, takiego drugiego zestawu. No to więc mamy kolejny błąd, pewna niedoróba. Trzecia rzecz, że zostało po raz pierwszy ta maszyna użyta podczas Grand Prix jako nowy, nowocześniejszy sprzęt, który nie został ostatecznie, jak widać, przetestowany. Być może to wynikało też jakby z montażu, być może z jakichś innych uwarunkowań, natomiast no, kompletnie droga jednokierunkowa donikąd, jeżeli chodzi o temat maszyny startowej. Temat toru. Chyba się zdarzyło w historii, że tor był podobny, ciężki, zawodnicy ledwo utrzymywali się na, na maszynach i, i gdzieś tam nawet upadali sami. Zdaje się w Cardiff kiedyś mieliśmy taką sytuację. Te zawody objechano ostatecznie do końca, mimo protestu zawodników. E, tutaj chyba kilka tych emocji naraz poskładało się, że mieliśmy do czynienia z taką, z taką postawą też zawodników, którzy nie chcieli jechać, którzy byli zdegustowani sytuacją z taśmą, maszyną startową, którzy czuli się trochę oszukiwani tym, że taśma idzie krzywo, albo za chwilę, że nie ma taśmy. To jest Grand Prix, tu każdy będzie chciał swoją szansę wykorzystać. Jeden lotnym startem, drugi e, nierównym startem. To jakby nie, ten, nie, nie, na tej, nie tej rangi zawody e, takie sytuacje powinny dotyczyć. To w ogóle nie, nie ma mowy, żeby przy takiej randze takie wpadki miały miejsce. Niestety były i, i chyba osobą odpowiedzialną na dzisiaj, na pierwszy rzut oka za to jest właśnie niestety pan Olsen i jego organizację.
No to powiedzmy w takim razie, kto zwróci kibicom za bilety, bo jest, są takie plany, żeby Kibice złożyli zbiorowy pozew przeciwko Polskiemu Związku Motorowemu.
Mnie to właśnie ciekawi, czy to w ogóle ma rację bytu, bo tak naprawdę jury się zebrało i zawody zakończono, wyniki zatwierdzono. Więc na jakiej podstawie?
No, no to będzie sytuacja trudna. Ja, ja podejrzewam, że jak się to skończy, tego nie jesteśmy w stanie dzisiaj przewidzieć. Jeżeli rzeczywiście miałby miejsce protest zbiorowy czy jakiś pozew zbiorowy, no to P Z M O T będzie musiał jakoś się zachować w tej sytuacji, a konsekwencją tego może być pozew w stosunku do firmy pana Olsena, która też ma jakieś ubezpieczenia na takie wypadki, więc pewnie miałaby z czego ewentualnie takie straty pokrywać w stosunku odszkodowaniu, mówimy o odszkodowaniu. No być może to byłaby pula, która mogłaby służyć jako zwrot do, do kibiców kosztów, które ponieśli. Jakie decyzje będą? Obawiam się, że może mogą się one oprzeć o sąd, bo tutaj ten spór jest widoczny. Pan Olsen ma swoje zdanie. Trochę inaczej to wygląda z naszej perspektywy. P Z M O T będzie miał swoje zdanie, bo zrobił wszystko, co mógł, by ta impreza dobrze się odbyła na odpowiednim poziomie. Natomiast no, element składowy w postaci firm i usługi pana Olsena zawiódł jednoznacznie. I tam pamiętajmy, że Grand Prix jest, ta umowa na Grand Prix jest na kolejne trzy lata podpisana. Więc jak to się...
Na trzy lata, czyli jeszcze, oprócz tego jeszcze dwa turnieje.
Znaczy na trzy lata, tak, tak, więc jak to się ostatecznie skończy, to też będzie rzutowało prawdopodobnie na kolejne turnieje. Jak one będą wyglądać? Sytuacja, uważam, bardzo trudna. Ja sam jestem ciekaw, jak to ostatecznie będzie rozwiązane.
Ale wiele było osób, którzy pierwszy raz zobaczyli w ogóle żużel na żywo, wielu sponsorów, to chyba promocji nie było, wręcz mogę powiedzieć, no blamaż.
Tak jest. Tak jest. No niestety, niestety trochę tak, ponieważ sam byłem w loży z osobami, które no, też były potencjalnymi sponsorami, ludźmi, którzy pierwszy raz byli na żużlu, którzy pierwszy raz dotknęli tego widowiska. No i oni też pytali, o co chodzi, dlaczego tak długo, dlaczego nie, nie jeżdżą, co, co to bez, dlaczego bez taśmy startują.
No właśnie te przerwy były.
Takie proste rzeczy, co dla kibica też były zauważalne, no dla nich były bardzo dziwne, no bo ich jakby w to, co w żużlu się dzieje, to jakby element obowiązkowy, taśma, wspólny start, no i przede wszystkim wyścigi, których długo, długo nie było, nie mogli się na nie doczekać. Więc no zdecydowanie to nie, nie, nie służy promocji żużla. Oby, oby P Z M O T znalazł jakieś wyjście, żeby żużel ten ostatecznie nie ucierpiał w skali kraju, no i chyba też międzynarodowy, międzynarodowej, bo przecież ta, te przebitki będą gdzieś szły dalej w, w świat.
Mhm. Tak już kończąc ten temat, tak wydaje mi się, że w tym wszystkim najbardziej szkoda Tomasza Golloba, prawda?
No szkoda było patrzeć na to, co się stało wtedy, jak wyjechali na tor, bo mówi się, że było mało kibiców, no co najmniej dwie trzecie opuściło to. I te, też jestem zdziwiony postawą kibiców, bo ja wiem, rozumiem rozgoryczenie, ale powinien, po to też większość przyszła, żeby go pożegnać.
No, no kib- kibice zareagowali. To jest tak, ponieważ akurat byłem z, świadkiem tych ustaleń, które towarzyszyły pożegnaniu Tomka Golloba i tam był taki projekt, żeby Tomasza Golloba pożegnać przed turniejem.
Ale ten projekt no, trochę się nie trzymał całości, no bo przecież turniej za chwilę będą się ścigać. Taka, takie wybicie trochę tej atmosfery mogłoby zadziałać odwrotnie nawet na samego Tomasza. W związku z czym był, jakby druga wersja została wdrożona, czyli zaraz po turnieju yy, miało to takie pożegnanie, oficjalne wręczenie nastąpić. Cała ta sytuacja, która została wytworzona, czyli zdegustowanie kibiców, no, rozczarowanie kibiców, którzy też opuszczali stadion w dosyć szybkim tempie, no, też nie pozwoliło na to, żeby to pożegnanie Tomka wyglądało tak, jak powinno wyglądać. No trochę klapa, tak? Klapa zarówno jeżeli chodzi o Grand Prix, widzieliśmy to wszyscy, i, no i klapa, jeżeli chodzi o to pożegnanie. Szkoda, rzeczywiście szkoda, że to nie mogło być przy pełnych trybunach, no ale to, to jest pewna wypadkowa tej, te, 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 tego, co widzieliśmy w sobotę.
To Tomkowi nie pozostaje nic innego, jak przyjąć tą stałą dziką kartę, tą przejezdną i jeździć do końca i zrobić mu pożegnanie na koniec może w Toruniu.
Ja bym sobie tego życzył. Ja bym sobie tego życzył. Tomasz Gollob to jest zawodnik, który mimo że już trochę lat jeździ na żużlu, cały czas ma spory potencjał i, i na, na, pewnie nie, nie jedno widowisko by nam przygotował ciekawe na torze, nie jeden ciekawy wyścig. No ale to decyzja należy do niego. Z tego co wiem, planuje być może udział w Dakarze, być może tak jakby na troszkę innej jakby sferze motoryzacyjnej dalszą część swojej kariery, kiedy on skończy samą żużlową. Tego też nie wiemy, bo takie przypadki, kiedy zawodnik co roku kończył, też znamy z przeszłości. Zapowiada się, że będzie kończył, a może nie, a może jeszcze się czuje na siłach, dopóki mu zdrowie pozwala i nie ma jakichś kontuzji, które uniemożliwiają jazdę, no to przecież jest o wiele lepszy niż jeden średni zawodnik. No i poza tym jest ikoną, jest produktem, który przez firmy profesjonalne, które zajmują się przeliczaniem zwrotu marketingowego w momencie inwestycji jakiegoś sponsora, jest wyliczany na jeden do pięciu, czyli pięciokrotny wzrost, zwrot inwestycji otrzymuje firma, która jest jego, nie wiem, głównym sponsorem na przykład. No to, to też jest parametr taki czysto biznesowy, który i pewnie dla Tomasza Golloba jest materiałem, nad którym się ma, warto zastanowić i dla niejednego inwestora. No więc tu mamy kilka obszarów, nad którymi czy on warto, żeby on kończył karierę, czy nie warto. Decyzja należy do Tomka i kiedy to zrobi, no będziemy musieli to uszanować.
Słuchajcie, zostawmy już Grand Prix. Ja mam nadzieję, że za rok mimo wszystko żużlowcy wrócą na Stadion Narodowy w lepszym wydaniu. Ale teraz wróćmy do wydania ligowego, bo tam na pewno takich sytuacji, miejmy nadzieję, że takich sytuacji nie będzie jak, jak ta w Warszawie. Pierwszy mecz, o którym chciałbym powiedzieć, to Tor, Toruń z Zieloną Górą. Zielona Góra właściwie będzie gościła Toruń. Tak wydaje mi się, że jakby mówić o ostatnim meczu Torunia z Wrocławiem, kiedy był remis, no to wychodzi na to, że Falubaz powinien łatwo wygrać z Toruniem.
No tak, ale Falubaz ma dwóch kontuzjowanych zawodników. Do Walaska, o którym mówiliśmy w poprzednim magazynie, doszedł Andreas Jonsson, który zrezygnował ze startu w Grand Prix, wycofał się, bo narzekał na bóle w kolanie, także no, to może być bardzo ciekawe spotkanie i ja nie widzę tutaj faworyta.
Mhm.
No tak, Toruń też nie ma jeszcze jednego zawodnika, na którego czeka. E, mówimy o Wardzie. E, zawodnik, który tam miał swój przypadek, powiedzmy tak, o Grand Prix. No,
No jeszcze nie wiemy, jak Przedpełski po tym upadku się czuje.
No tak.
jak Przedpełski, tak. No mamy Miedzińskiego, który również przecież jest kontuzjowany. Początki sezonu są niestety takie, że tych przypadkowo, przypadkowych sytuacji jest dużo. Zawodnicy chcą jechać już szybko, już wygrywać. Częściej o błędy, łatwiej o błędy, kiedy nie są jeszcze wjeżdżeni. Tory też czasami na początku sezonu są troszeczkę trudniejsze niż później w trakcie, kiedy się już przesypią, kiedy to słońce ten, ten tor poukłada. Chyba wyrównany pojedynek. Toruń, Toruń co prawda różnie jeździł w Zielonej Górze, ale tak jak przy tych osłabieniach, o których mówimy, no to będzie ciekawy mecz na pewno. Zresztą nie da się jeszcze dużo powiedzieć o, o drużynach, bo za mało jest meczy. Tak, ten potencjał e, inaczej będzie wyglądał na wyjeździe, a inaczej na, na własnym torze. Tak jak Tarnów, który, o którym za chwilę pewnie powiemy. Bardzo ładnie jechał na własnym torze i będzie pewnie cały sezon bardzo ładnie jechał. Tak na wyjazdach to ten egzamin dopiero przejdzie w Lesznie. Jak to będzie wyglądać naprawdę i na ile zawodnicy się będą odnajdywać na torach obcych.
Jeszcze powiedzmy.
No kibicom na pewno będzie kojarzył się ten pojedynek z tym nieodbytym finałem, kiedy to Toruń miał przyjechać do Zielonej Góry, także też taki malutki smaczek.
No tak.
No tak, tu jest smaczek jeszcze te, ten rzeczywiście. A no tak, ten żużel ma swoje, żużel ma swoje przypadki, jak widzicie, kiedyś taka afera, dzisiaj troszkę taki, taki czy inny blamaż.
Miejmy nadzieję, że tym razem pojadą.
No, oby się mówiło lepiej dobrze niż źle o, o żużlu, bo, bo to buduje aurę i zachęca też sponsorów i ludzi.
Emocje muszą być. Tak, jeszcze chciałem powiedzieć o Grigorii, Grigorii Łagucie, który w Krośnie bodajże miał komplet punktów. Ja myślę, że to też jest w kontekście tego meczu istotna kwestia, bo Toruń poprzednio remis, a teraz no, w kontekście tych kontuzji może, może powalczyć o, o coś więcej niż tylko honor.
No Łaguta pokazuje, że jest dobrze dysponowany i będzie na pewno silnym punktem drużyny z Torunia, a na pewno holder. No tak jak wspominaliśmy wcześniej, zagadką jest forma Pawła Przedpełskiego, jak będzie się czuł po tym groźnym upadku na torze w Toruniu.
Czy w ogóle weźmie udział w tym meczu?
Myślę, że tak.
Przejdźmy do kolejnego meczu Stali Rzeszów ze Spartą, z Betardem Spartą Wrocław. To też dość ciekawy mecz, bo Wrocław tak teoretycznie ma szansę chyba na zwycięstwo. To jest mocna ekipa, przynajmniej na początku sezonu. Rzeszów, mimo że ambitny, to wydaje się, że jednak gdzieś stawiany w takiej roli kopciuszka ligowego.
Na pewno tak i y, ostatnia wiadomość, czyli kontuzja kolana Kildemanda. Zobaczymy, czy on pojedzie w tym meczu. Jeżeli nie wystąpi, to Rzeszów będzie miał trudny orzech do zgryzienia, bo Wrocław już pokazał w pierwszym meczu na torze w Toruniu, że się liczy. A pamiętajmy, że wtedy jeszcze po kontuzji, po upadku w Anglii był Maciek Janowski, który pokazał się z bardzo dobrej strony w Krośnie. W Grand Prix też pokazał, że potrafi walczyć, także może być ciekawe.
No właśnie, to był wypadek przy pracy Maćka Janowskiego, bo w Krośnie już to wyglądało zupełnie inaczej.
Jak to ocenić?
Początek sezonu to, to jest czas, kiedy często są nowe silniki, nowe ustawienia. Pamiętajmy, że tłumiki wróciły, tłumiki przelotowe. One co prawda nie dają takich parametrów jak te poprzednie tłumiki przelotowe. W ocenie zawodników to jest jakieś trzydzieści do czterdziestu procent powrotu do tej charakterystyki zachowania motocykla, którą mieliśmy na tych wcześniejszych przelotowych tłumikach, czyli nie w pełni ten silnik odzyskał to, to co powinien, no ale okej, to jest pół kroku do przodu, mamy te tłumiki, które jakoś tam powiedzmy ułatwiają tą jazdę. Niektórzy zawodnicy kompletnie się gubią, bo jeżeli rok, dwa, trzy jeżdżą na pewnych ustawieniach, silniki przygotowują z wałkami rozrządu, ze stopniem sprężenia, z ustawieniem gaźnika, zapłonu, notują to w zeszytach, jaki tor, jaka pogoda, jaka wilgotność, jakie ciśnienie, te wszystkie parametry i jaki silnik na jakim przełożeniu wygrywał bieg lub przegrywał, to wszystko się, to jest zbiór doświadczeń, który trzeba zanotować, na, na bazie którego trzeba potem łatwiej się poruszać. Wtedy trudniej o, o błędy na torze, kiedy się przyjeżdża za rok, ma się taki silnik, który miał się w tamtym roku i on dobrze jeździł i te ustalenia, te ustawienia można przywrócić, żeby ten silnik był dobrze spasowany, jeżeli tor powiedzmy pozwala, jest podobny, podobnie przygotowany. Jeżeli zmieniamy jakiś parametr w tym, tej całej układance, to bardzo często cała reszta się sypie. No coś się przestawia, tak? Inaczej silnik się zachowuje, więc trzeba na to wziąć poprawkę. Nie każdy zawodnik sobie z tym od razu radzi. Czasami niektórzy błądzą dłużej, niektórzy błądzą krócej, niektórzy trafiają akurat idealnie, bo to, co mu brakowało na tym silniku, on tego nawet nie czuł jako zawodnik, to ten tłumik, który dał te pół kroku do przodu, na przykład mógł uzbroić ten, ten, tego motocykle w ten dodatkowy parametr i nagle się okazuje, że zawodnik jedzie jak wściekły, wszystko pasuje, nie, sam nie wie dlaczego. To są takie nieraz drobiazgi, które powodują, że zawodnicy jeżdżą z przodu albo z tyłu. Wygrywają bieg albo go przegrywają. Bo sam zawodnik może zrobić wszystko, może wyjść z tego motocykla prawie, żeby wygrać ten wyścig, ale jak ten motocykl nie będzie miał takiej prędkości jak należy, no to, no to, to, to wtedy i tak ktoś go przejedzie koło niego, tak? Albo go z prawej strony minie, albo z lewej, albo go na łuku wyprzedzi i taki będzie koniec. Tak, tak to wygląda. Pierwsze kilka meczy to jest często jeszcze układanie się ze sprzętem, z nowymi silnikami, z regulacjami i o te błędy łatwiej.
A spodziewacie się jakiejś rewolucji właśnie względem tych tłumików, że ci, którzy teraz byli gdzieś na topie, mogą tak na tyle stracić, żeby, żeby wskoczyli za nich inni wcześniej słabsi?
Ja to odbieram w, w kierunku bezpieczeństwa. Myślę, że ci topowi będą jeździć na tym wysokim poziomie, reszta będzie próbowała do nich równać. Ale przede wszystkim to chyba chodzi tutaj o to bezpieczeństwo, bo te motocykle nie zachowywały się normalnie.
To zdecydowanie tak. Te motocykle zachowują się trochę lepiej, ale tak jak powiedziałem, nie tak jak, tak, tak jak to było wcześniej, lat temu kilka, no ale to też ważne, że trochę lepiej. Ale podam przykład Sajfutdinowa, który wykonał mnóstwo testów na poprzednim układzie, na poprzednim tłumiku. Wiele silników, wiele różnego rodzaju wręcz laboratoryjnych podejść do, do tego, żeby zdiagnozować najlepsze ustawienia na tych motocyklach, na tym torze. I w momencie, kiedy on zbudował bazę danych, z mechanikami, z tunerami, na której chciał bazować, ma, no, ma nowy tłumik. I co się dzieje? No, na informację, zanim, przed, zanim doszło do kontuzji, którą on nabył na krosie, Sajfutdinow, no to miałem informację, że on zostaje na starych tłumikach, że chce jechać na... Nie chce tego zmieniać, ponieważ te, tą szybkość, którą miał wypracowaną na tamtym tłumiku i z tymi regulacjami, które gdzieś tam przepracował, chce wejść w nowy sezon, żeby od razu sobie tego nie, nie przewrócić. Także różne jest podejście zawodników. Pewnie większość zmienia te tłumiki, bo to jest bezpieczniejsza jazda, ale czasami ważniejsza jest ta dla zawodnika prędkość tego motocykla, żeby tego nie zgubić.
Zostawmy już ten mecz. Kolejny to G K M Grudziądz, Money Makes Money kropka P L Stal Gorzów. To wydaje się, że też ciekawa, ciekawy pojedynek, bo G K M gdzieś przed sezonem był stawiany w roli czarnego konia. Ty, Paweł, mówisz, że będzie, ale na własnym torze, a Money Makes Money kropka P L Stal Gorzów, no to mistrz Polski.
Tak.
I tak naprawdę każdy, myślę, będzie się bardzo motywował na tą drużynę.
No Gorzów pokazał już na torze w Tarnowie, że potrafi jechać i, i już po, jak już coś tam znaleźli w naszym torze, no to zaczęli zdobywać te punkty i przegrali y, tylko dziesięcioma punktami. Grudziądz, tak jak powiedziałem wcześniej, no, to będzie drużyna własnego toru. I oni przede wszystkim sami mówią, działacze, że oni chcą ten sezon spokojnie przejechać i utrzymać się w lidze. No i celem jest właśnie zwycięstwo na własnym torze. No i ten pojedynek ze Stalą Gorzów pokaże, na jakim są etapie.
Zdecydowanie tak, Tomek Gollob raczej będzie preferował tory y, twarde, a G K M Grudziądz, czy tor grudziądzki jest torem, który nadaje się idealnie też do, do, do takiego przygotowania i to będzie stanowiło pewien handicap e, gospodarzy. Zawodnicy przyjezdni, czyli na przykład gorzowscy, którzy teraz będą tam jechać, będą się mniej więcej na podobnym poziomie gubić, uważam, jak w Tarnowie, w Tarnowie na samym początku. Więc tutaj Grudziądz może nie tym samym swoim zespołem, teamem, który też nie jest jakoś najsłabszy, ale tym torem będzie w stanie prawdopodobnie zatrzymać Gorzów. Będzie to wyrównany pojedynek. Uważam, że tutaj ostatnie wyścigi mogą decydować o tym, kto wygra. Także kolejny egzamin. No, tym razem Grudziądz u siebie ma okazję pokazać się z dobrej strony. To też bardzo ważny mecz dla nich, bo kibice, którzy mają Beniaminka.
Inauguracja w Grudziądzu.
Inauguracja, tak, no pierwszy mecz, jak wyjdzie, to też będzie rzutować później na frekwencję.
I od razu z mistrzem Polski.
Tak, na frekwencję, na, na, na to, jak będzie, jaka będzie aura, jak, jakie sponsorzy przyjdą. Ja mówię specjalnie o tym, bo to, tego nie widać na trybunie, jak się siedzi, ale dla klubów jest to bardzo ważne, żeby, to, żeby był wynik, żeby byli sponsorzy, żeby byli kolejni chętni do współpracy, bo to buduje ich stabilność finansową, wypłatę dla zawodników, a na sam koniec licencję, żeby można było jechać kolejny rok i tak dalej.
Mhm. Ja myślę, że też Stal Gorzów jest w takiej, w takiej ciężkiej sytuacji, bo ja myślę, że tutaj ciąży takie widmo porażki mimo wszystko i to będzie drugi, druga przegrana tak naprawdę z rzędu.
No trochę terminarz się nie, nie poukładał, bo przełożono tą pierwszą kolejkę i wyszło tak, że teraz jadą dwa mecze na wyjeździe. No, Stal Gorzów będzie w tym sezonie mocna, no i ten pojedynek kolejny no, będzie bardzo zacięty i tak jak powiedział Robert, no do ostatnich biegu będzie się decydować, kto wygra w tym spotkaniu.
A co myślicie o Krzysztofie Kasprzaku? To jest zawodnik, który wciąż chyba buduje swoją formę.
No, przed chwilą mówiliśmy o pewnych zmianach, które mogą przynieść na przykład zmian- tłumiki. Czasami jest tak, że ktoś to wszystko ma do, tak dobrze dopracowane, że ta, ta lekka korekta na jednym z elementów całego układu może spowodować ucieczkę z tego najlepszego, optymalnego, nie wiem, wypracowanego układu dla, dla zawodnika. I Krzysztof, czy, czy, to, czy ten tytuł, niektórzy mówią, że ten tytuł spowodował, że on troszeczkę to ciśnienie z niego zeszło. Nie wiem, no oni też znają się na tym sprzęcie. Ojciec Krzysztofa, który te silniki od lat przygotowywał i jest takim doradcą i bardzo bliskim współpracownikiem, Zenon Kasprzak, no były mistrz Polski, pewnie znajdzie jakieś rozwiązanie za chwilę na to, jak, jak, jak odnaleźć to, tą szybkość i tą jazdę Krzyśka, bo Krzysiek przecież nie oduczył się jeździć i, i to nie jest tak, że nagle zapomniał, tak, po zdobyciu tego tytułu, jak może wygrywać wyścigi. Pewnie jest też bardzo ambitny i za chwilę będzie gryzł ten tor, aż do skutku będzie te biegi tak wygrywał, jakby sobie życzył.
Hmm. Iversen i Żegar to zawodnicy, którzy jakkolwiek by nie oceniać tego Grand Prix, no to, no to wypadli nieźle w tych trzech wyścigach. To jest jakiś taki sygnał, że Iversen wraca do gry?
Że on, ja myślę, że on jest w tej formie i to podkreślał wiele razy. No, miał problem w Tarnowie ewidentny, nie mógł znaleźć tych ustawień, a, a myślę, że kolejny egzamin czeka na niego w Grudziądzu, bo tak jak powiedziałeś, twardy tor, no i, no i tam już nie może zawieść.
No, będzie miał, można powiedzieć, déjà vu w, w Grudziądzu, bo tam może spotkać podobne warunki. Jeżeli nie weźmie bardzo mocnych korekt na sprzęcie albo innych silników, które będą o wiele miały większą charakterystykę, to będzie, będzie ten sam problem, bo to zawodnik, który trzyma absolutnie formę, widać jego, jego jazdę po tej kontuzji. Ja się trochę obawiałem, czy on po tej kontuzji kolana od razu wejdzie na takich obrotach w sezon, ale wszedł od razu. To, co było w Tarnowie, to, to nie był Iversen. To on sam bardzo źle mówił o sobie i o, o całej tej sytuacji, bo nie mógł tego zrozumieć, dlaczego tak się dzieje.
Mhm. Na deser mecz Unii Leszno z Unią Tarnów. Dwie, dwie imienniczki, tak. Łomot będzie Tarnowa w Lesznie. Tak się spodziewacie tego?
Nie, myślę, że nie, że tak, to, jest, to są pierwsze mecze i my, my Unia Tarnów, powinniśmy to wykorzystać w tym spotkaniu. Nie wiadomo, czy pojedzie Emil Sajfutdinow, bo już w tym tygodniu ma wrócić do treningów, ale jakoś śmiem wątpić, że żeby się pojawił i Adam Skórnicki tego zwycięskiego składu z G K M-em Grudziądz nie zmieni. No i tu też upatruję szansę. Mamy Kennetha Bjerre, który jeździł w ubiegłym sezonie, Janusz Kołodziej zna ten tor znakomicie. No i tu upatrywałbym może jakieś niespodzianki. Chciałbym, żeby to spotkanie było wyrównane do końca.
Ja myślę, że tak będzie, że to, to ten początek sezonu tak, tak będzie wyglądał. Jeżeli nie będzie Sajfutdinowa, to będzie strata na widowisku. Na pewno no, Emil bardzo wojowniczy zawodnik, pewnie by to było ciekawsze, aczkolwiek no, jest to jest to plus dla tarnowskiego zespołu, bo to jednak zawsze to będzie osłabienie dla, dla Leszna.
Również sytuacja będzie podobna, przewiduję, że do końca nie, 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 nie da się przewidzieć. Życzymy oczywiście naszej drużynie tarnowskiej wygranej w, tej, w tym meczu, ale Leszno łatwo skóry nie odda.
No właśnie, bo ja, ja mam takie odczucie, że brak Sajfutdinowa to będzie takie zmniejszenie wymiaru kary. Bo jak patrzę na punktację z poprzedniego meczu, wiem, że to nie jest miarodajne, bo gdzieś mecz meczowi nierówny, ale, ale tutaj nie było słabego punktu tak naprawdę w meczu z Grudziądzem na własnym torze. Zwłaszcza na własnym torze oni będą, mam wrażenie, w tym sezonie do, nie do pokonania.
No myślę, że tak. No mają aspiracje wysokie, więc na własnym torze nie powinni przegrywać, tylko tak jak cały czas podkreślamy, to są, to jest dopiero druga y, runda, właściwie trzecia, ale drugi mecz. Y, także może się wszystko zdarzyć. Mało jazdy zawodników.
Nie było, tak, nie było jeszcze tych egzaminów takich, ja dlatego mówię, że za mało przetarć, bo nie da się dzisiaj porównać konfrontacji e, na przykład z Gorzowem u, sie, u siebie Leszna, tak? Czyli Gorzów, co by zrobił Gorzów na torze leszczyńskim? Tego jeszcze nie wiemy. Wiemy, że Grudziądz, który był tak troszkę pozycjonowany w lidze tej wolniejszej ekstralidze, czyli liga drugiej prędkości, niektórzy próbowali takie kreować e, definicje. Ja się z tym nie zgadzam, bo, bo uważam, że to będzie się mieszać i zawodnicy będą się... To, to jest żużel, tu są kontuzje, tu często są właśnie takie pomyłki w sprzęcie i, i to się wszystko będzie tam jakoś składać razem. To, to na dzień dobry właśnie Leszno u siebie miało ten zespół, który potencjalnie był w ocenie specjalistów raczej słabszym zespołem grudziądzkim. Czy Tarnów będzie jechał lepiej od Grudziądza? Na pewno będzie jechał lepiej, tylko czy da radę wygrać, no to się okaże w niedzielę.
No tu, tutaj chyba będzie decydowała przede wszystkim postawa naszych juniorów. Ernest Koza, Damian Dąbrowski. Z Piotrkiem Pawlickim będzie ciężko, ale z Bartoszem Smektałą, który zdobył jeden punkt w meczu z Grudziądzem, no tutaj musimy upatrywać jakieś szansy.
Każdy, każdy punkt jest ważny i jak juniorzy, to zderzenie juniorów, par juniorskich, czasami ktoś tego uwagi nie, nie, jakby dłużej nie, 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 zwraca, nie zwraca na to uwagi, natomiast jest to czasami kluczowe i tymi juniorami można zdobywać medale, bo jeżeli zespoły są na podobnym poziomie, a jest różnica na parze juniorskiej, to te cztery punkty albo dwa wygrany wyścig to właśnie czasami decyduje o tym, że można wygrać cały mecz.
Mhm. Janusz Kołodziej martwi trochę, mam wrażenie. Strasznie się męczył w tym Krośnie.
Ja myślę, że on szuka jeszcze odpowiednich tak, i, i przełożeń, i ustawień, i to cały czas jest poszukiwanie.
No, testował.
Jeszcze tak jak podkreślał po meczu z Gorzowem, brakuje mu tej jazdy, treningów.
No właśnie, bo w Gorzowie też, z Gorzowem też było, mam wrażenie, tak na siłę trochę.
Znaczy no, troszeczkę błędów na to, że dobrze, że ten mecz został wygrany, że teraz jest ten mecz w Lesznie na torze, który bardzo dobrze zna. Potem znowu mamy przerwę dwutygodniową. Także myślę, że, że powoli zacznie wracać do tej optymalnej formy z ubiegłego sezonu.
Ja bym się takim występem, który miał miejsce w, w Krośnie, niespecjalnie przejmował, bo zawodnicy też muszą potestować trochę różnych, różnych silników, różnych ustawień. Czasami jest tak, że zawodnik nie ma gdzie z tymi najlepszymi sprawdzić sobie jakiegoś nowego, nowego silnika i mówi, no Na treningach samemu to tak, czy też z kolegami, to nie zawsze dobrze, precyzyjnie da się to określić, ale w starciu na meczu, kiedy możemy różne szybkie jakby doświadczenia przeprowadzić, tutaj możemy znaleźć idealne rozwiązanie do tego silnika. Bierzemy ten silnik, tak, jedziemy do skutku, aż doregulujemy ten, ten mechanizm, bo on ma działać, ma, ma dobrze jeździć, ma szybko jeździć, jest od dobrego tunera, jest sprawdzony, tylko nie znamy jeszcze, jak go doregulować do tego toru. I czasami zawodnicy, mając taką okazję na przetarcie, na taką, no, taki egzamin trochę, decydują się, że dzisiaj jeżdżą na tym motocyklu, bo jeszcze nie, nie mają go sprawdzonego, a chcą go dopasować. Być może Janusz po prostu w ramach przygotowań do sezonu wykorzystał ten mecz w ten sposób.
Zobaczmy jeszcze tabelę przed tą drugą rundą, właściwie trzecią, ale, ale dopiero pierwsze mecze za nami. Fogo Unia Leszno na czele, to jest też taki y, sygnał, że pewnie chcieliby tam zostać.
No patrząc na, na, na Fogo Unię Leszno, Unię Tarnów, no mecz na szczycie.
No więc właśnie, no tylko że Unia... No tak, ale zostawmy to, już te dywagacje pewnie po tej kolejce będziemy trochę więcej wiedzieć. Przypomnijmy, że następna kolejka dwudziestego szóstego kwietnia Falubaz Zielona Góra z K S Toruń, Stal Rzeszów z Betardem Spartą Wrocław, Unia Leszno z Unią Tarnów, G K M Grudziądz ze Stalą Gorzów. Czekamy na te spotkania. Dziękuję Wam za udział w magazynie żużlowym imav Sport Extra. Tomasz Weryński.
Paweł Racibor.
Robert Wardzała, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Partnerem programu jest portal e speedway kropka p l.